Zielony pociąg ruszył na zielony przygód szlak. Zielony namiot czeka i zielony czeka las. Przy ognisku siedzę ja i przy ognisku siedzisz ty. Już spełnione wszystkie sny, a w głowie zielona uparta myśl.
Za nami trzeci harcerski festiwal piosenki bez gitary ani rusz, którego organizatorem jest Manufaktura Piosenki Harcerskiej Wartaki. Jest ze mną Jacek Adamczyk. Witam cię, Jacku.
Dzień dobry.
Jacku, bez zaangażowania całej grupy wartakowskiej nie byłoby dzisiaj tego pięknego przedsięwzięcia, które przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć i w nim uczestniczyć. Jacek, kiedy i gdzie powstał pomysł, żeby w ogóle zorganizować taki festiwal?
Pomysł zrodził się 3 lata temu, bo to jest trzeci festiwal. Wówczas ja z dwójką moich przyjaciół z piątego pokolenia, Joanną Perzyńską-Pluchlat i Andrzejem Pietrzakiem, otworzyliśmy próbę na harcmistrza, czyli najwyższy stopień instruktorski. I zadaniem na harcmistrza jest zorganizowanie imprezy na poziomie chorągwianym, czyli takim powiedzmy wielkopolskim, tak? No i założyliśmy sobie, że zrobimy taki festiwal. Początkowo jako właśnie jednoroczną imprezę, żeby zaliczyć powiedzmy próbę, tak? Natomiast no, oczekiwania nasze były takie, że zrobimy jeden i tyle. Ale one przeszły nasze najśmielsze oczekiwania, to co się wydarzyło, bo ponieważ przyjechały 24 bodajże wtedy podmioty z całej Polski, łącznie z Wałbrzycha nawet, jak dobrze pamiętam. Zasięg już się zwiększył z chorągwianego na ogólnopolski. Dostaliśmy później wiele pozytywnych komentarzy, że taki festiwal, no w tym rejonie nie ma takiego festiwalu. Wiadomo, że najbardziej znanym harcerskim festiwalem jest festiwal kielecki w Świętokrzyskim, który w przyszłym roku obchodzi swoje 50. urodziny. Drugim w Starachowicach jest Harcogranie. W tym roku odbyła się 10. edycja, więc my jesteśmy jakby młodym festiwalem jeszcze. Natomiast już po pierwszym, po tym jak to się zadziało, spodobało nam się to bardzo i myślę, że jak widać już trzeci raz to robimy, nie zniechęcamy się i myślę, że będziemy kontynuować ten temat.
Ilu wykonawców wzięło udział w dzisiejszym festiwalu?
W dzisiejszym festiwalu wzięło udział 38 podmiotów artystycznych, solistów, duetów i zespołów w 6 kategoriach wiekowych. To jest też nowość w tym roku. W zeszłym roku były 3 kategorie wiekowe. W tym roku rozszerzyliśmy to, żeby bardziej sprawiedliwie oceniać dzieci i młodzież. To co więcej, wtedy musimy mieć dwa razy więcej kompletów nagród, tak? Więc to jakby postawiliśmy sobie wysoko poprzeczkę. Myślę, że daliśmy radę, to myślę, że Państwo już ocenią, natomiast tutaj myślę, że dużym wsparciem była naprawdę duża liczba sponsorów, za co bardzo, bardzo gorąco dziękuję i wsparcie miasta, starostwa i firm, które z nami współpracują, zarówno w organizacji, jak i właśnie media. No to była naprawdę duża pomoc w tym, żeby ten festiwal przeprowadzić.
Czy podobnie jak w ubiegłorocznej edycji wykonawcy mieli za zadanie zaprezentować dwa utwory?
Tak, dokładnie. Dwa utwory w języku polskim. Jeden o tematyce turystycznej, harcerskiej lub żeglarskiej, drugi był utworem dowolnym, bez żadnego podkładu, czyli z żywym akompaniamentem. Mogę ciekawostkę zdradzić, że jedna z uczestniczek, która przyjechała do nas z okolic Żyrardowa, mnie osobiście poprosiła, żebym zaakompaniował jeden numer, bo nie miał kto tego zrobić. Poznałem dzisiaj fajną nową piosenkę, zagrałem. Weronika zdobyła złotą strunę, pojechała do Żyrardowa, więc słuchajcie, takie rzeczy się u nas dzieją.
W jury zasiadało wielu wybitnych muzyków, prawda? Jeśli mógłbyś coś więcej na ten temat nam powiedzieć.
Tak, nasze założenie jest takie, żebyśmy ściągali do jury osoby, które są uznane w środowisku właśnie festiwali. Niezmiennie przewodniczącym od pierwszego festiwalu jest harcmistrz Arkadiusz Szostak, czyli dyrektor artystyczny Kieleckiego Międzynarodowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej. Część kadry właśnie tego festiwalu przyjeżdża. W tym roku był to Andrzej Wolski, Aleksandra Lipińska. Barbara Sipa z Kielc również była Włosatka, czyli zespół bardzo, bardzo podobny do Wartaków. Leszek Kopeć, niewidomy dziennikarz radiowy z Wrocławia, gitarzysta, kompozytor, który jeździ po całej Polsce ze swoimi piosenkami. I w tym roku też nowość, szósta osoba w składzie kadry, Robert Kasprzycki, gwiazda naszego festiwalu, który dał 1,5-godzinny koncert w trakcie obrad jury.
Chciałabym również dodać, że podczas trwania obrad tegorocznego festiwalu wystąpiło na deskach Miejskiego Domu Kultury w Kole 11. pokolenie Wartaków, które również mogliśmy zobaczyć. Jacku, dziękujemy, że mogliśmy uczestniczyć w tym wspaniałym wydarzeniu i życzymy kolejnej organizacji tak wspaniałego przedsięwzięcia. Dziękujemy, Jacku.
To ja wam dziękuję za pomoc. Widzimy się za rok.
Widzimy się za rok. Dziękujemy.
Śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach, nim konie rżeniem obudzą dzień. Śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach. Chcę tylko z tobą, z tobą chcę.
Zielone siano pachnie jak zielonej łąki dno. Zielone serca marzą, a zielone ręce drżą. Na rozłąki długie dni węgielek z ognia dajesz mi.
Nim zaklęta wspomnień moc i nasze zielone pragnienie to śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach, nim konie rżeniem obudzą dzień. Śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach. Chcę tylko z tobą, z tobą chcę.
Zielony plecak czeka na zielone lato znów.
Zielone lato.
Zielone listy pełne są zielonych, ważnych słów. Mój węgielek w dłoniach grzej i już tam czekać będzie lżej.
Gdy przeminą szare dni, pod niebem zielonym zaśpiewam ci. Śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach, nim konie rżeniem obudzą dzień. Śpiewać całą noc, całą noc do rana, na polanie cichej rozrzucać śmiech, dobre wróżby czytać w płomieni plamach. Chcę tylko z tobą, z tobą chcę.